Witam serdecznie, ze mną Bartłomiej czy Bartosz?
Bartłomiej.
Olszanecki. E, dzisiaj kapitalny mecz, tak jak wspomniałem z rozmówcą, e, Bastek Niskowa remisuje z Batimowcami. Spodziewałeś się tak trudnego tego meczu?
Jak najbardziej. Spodziewałem się trudnego meczu. Wiedziałem, że będzie walka do samego końca. No co powiedzieć, przegraliśmy, w zasadzie zremisowaliśmy mecz, który musieliśmy wygrać, więc e, czujemy się przegrani. E, zabrakło, myślę, dokładności. E, walka była, zaangażowanie było, ale no, zabrakło tej dokładności i stąd taki wynik.
Po twojej odpowiedzi rozumiem, że walczyliście o, walczycie o mistrzostwo, że was nie interesuje za bardzo drugie miejsce, aczkolwiek pewnie też interesuje w kontekście awansu, ale jedyneczka najbardziej was by satysfakcjonowała.
E, oczywiście podchodzimy do każdego meczu e, nastawieni na zwycięstwo e, i tak było też dzisiaj. E, chcielibyśmy wygrać, wiadomo, że po tym remisie oddaliło się to bardzo, e, ale będziemy walczyć do samego końca.
Mistrzostwo faktem oddaliło się, ale rzeczywiście tak naprawdę ta druga pozycja, czyli wicemistrzostwo, troszkę się przybliżyło, bo Bastkom został jeden mecz, przepraszam, wam zostało dwa mecze, a, a Batimowcom jeden mecz. Dobrze mówię? Chyba tak.
E, dokładnie tak, aczkolwiek e, wydaje mi się, że po wygranej e, Batimowców z Olimpem chyba są przed nami w tabeli, więc, e, więc jeśli wygrają e, następny mecz, to my nie mamy nic do powiedzenia.
Zgadza się. Tak, zgadza się. Teraz przypomniałem, rzeczywiście, rzeczywiście, także bardzo ważny dzisiaj mecz. Co zatem zabrakło, jeżeli chodzi o dzisiejsze spotkanie?
No tak jak, tak jak wspomniałem, no myślę, że, że dokładności e, troszkę przespaliśmy, myślę, pierwszą połowę. E, myślę, że powinniśmy wyjść wyżej, e, zagrać agresywnie. Tak jak właśnie gra Olimp, który wiadomo ma chłopaków e, mocnych na każdej pozycji i, i, i także na ławce rezerwowych. E, no ale jeśli chce się wygrywać, tak trzeba wychodzić i grać pewnie. Nie wolno grać asekuracyjnie.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.